6 i 7 grudnia w Auli Głównej Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie odbył się zjazd geopolityków pod tytułem Wschód, Zachód, Południe – Nowy podział geopolityczny świata.
Celem konferencji jest zaprezentowanie dorobku naukowców oraz ekspertów w zakresie badań nad obecnie kształtującymi się zagrożeniami w ujęciu geopolitycznym.
Przede wszystkim tutaj na celu jest wymiana poglądów między wybranymi ekspertami, którzy mają największe pojęcie na ten temat i najciekawsze kontrowersje mogą tutaj wypowiedzieć, a też oczekiwane było zaangażowanie publiczności.
Są to głównie studenci właśnie z geopolityki, więc dla nich ten cały zjazd jest idealnym miejscem, żeby też spotkać ludzi, o których na przykład słyszą, o których się mówi i też mogą właśnie z nimi porozmawiać, tak? Więc tutaj dla nich to jest ogromny plus.
Teraz zapytajmy studentów o ich spostrzeżenia na temat zmieniającego się świata. Jak myślisz, jakie kierunki świata mogą stać się najważniejszymi w najbliższych latach w ujęciu geopolitycznym?
Ameryka Południowa jest dla Stanów Zjednoczonych bardzo istotna.
Stany Zjednoczone.
Myślę, że na pewno Chiny.
Z jakimi wyzwaniami Polska może zmierzyć się w najbliższych latach?
No, według mnie to na pewno są kluczowe inwestycje, doprowadzenie ich do końca w odpowiednim czasie.
Na pewno zmierzy się z kryzysem energetycznym w naszym kraju, ponieważ musimy ograniczyć wydobycie węgla, w związku z czym musimy przejść na energię atomową, a to trochę potrwa niestety.
Z kryzysem demograficznym, który przyczyni się do spadku poziomu gospodarczego.
I czy jest może jakiś panel, który Ciebie najbardziej zainteresował z nich wszystkich?
Są to panele profesora Mirosława Sułka. Jestem zainteresowany tematyką, którą on podejmuje, potęgi konkretnych państw.
W wydarzeniu wzięli udział czołowi polscy geopolitycy i badacze. Podjęli tematy nie tylko z zakresu geopolityki i nowo kształtujących się zmian geopolitycznych, ale również ze zmian klimatycznych oraz innych ważnych tematów dotyczących ludzkości w XXI wieku.